Nazywam się Urban Jerzy, posiadam dziewięć krów, w tym sześć krów z rasy zachowawczej czarno-białej. Wydajność średnia od krowy to jest w granicach osiem i pół tysiąca litrów rocznie. Gospodaruję na gospodarstwie już około czterdziestu lat i tak te krowy tak jeszcze z, no z ojcem nie bardzo, bo jak ojciec zmarł, to ja miałem zaledwie dziewięć lat, ale z matką i tak od, od, od zarania te krowy się trzyma. Kiedyś było mniej, a teraz jak, jak się ożeniłem, to było więcej i tak po co z roku na rok się powiększało, a w tej chwili już trzeba zmniejszać, bo, bo siły temu nie pozwalają. No. Korzystam z, z Polskiej Federacji z kontroli użytkowości, z, z badania na cielność krów. No raczej nie wyobrażam sobie gospodarowania, a zwłaszcza przy krowach bez użytkowości, bo trzeba patrzeć, co krowa daje i to trzeba to samo krowie dać, bo krowa ma mleko, jak się przysłowie mówi, w pysku, także to dasz, to krowa tobie zapłaci, o tak, tak to można <laughs> nazwać. No praca na gospodarstwie nie jest zła, dla mnie to jest po prostu, jak był młodszy, to, to była satysfakcja. Lubiałem to i lubię dalej. Gdybym nie lubił, to bym tego nie, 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 nie chował, nie, nie, nie trzymał po prostu. Dla mnie to jest, no, jak to się mówi, relaks. Zresztą one są takie warunki dogodne dla bydła, że całe lutkie lato krowy korzystają z pastwiska. Dzień i noc. Zgania się tylko do dojenia, dostaje pasze treściwe i to wszystko. No, tyle co przez zimę czy trzeba ten obornik wyrzucać i tak dalej. No.